Witam was wszystkich, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Omówiliśmy ostatnio Yelan na podstawie przecieków, ale zbliża się do nas również Kuki Shinobu, więc i na nią pora. Postać filmu podobnie jak poprzednio, w tle dzienne zadanka, a ja omówię mniej więcej co wiemy na jej temat. Pełni dość wyczekiwaną rolę elektrohealera. A to mi przypomina dosłownie pierwsze takie naprawdę wyssane z palca spekulacje odnośnie Yae, jakoby miała pełnić taką rolę. No ale jak się skończyło, dobrze wiemy. Zacznijmy zatem od jej skilli. Normalny atak, nic niezwykłego, standard. Kilka ciachnięć i tyle. Czas na gwóźdź programu, skill, pierścień uświęcenia. Wraz z uruchomieniem skilla Kuki traci trzydzieści procent swojego życia, a aktywuje wokół aktywnej postaci zębaty pierścień, który zadaje zarówno obrażenia, jak i cyklicznie leczy. Oba zadania są uzależnione od maksymalnego życia Shinobu, a koszt poświęcenia nie może zejść poniżej dwudziestu procent aktualnego zdrowia bohaterki. Niestety, jeśli na chwilę obecną obecne skalowanie się nie zmieni, to Kuki należy rozważać bardziej jako sub D P S-a z atrakcją, jaką jest leczenie, a nie czystego healera. Nie wiem, czy tego się spodziewaliście, prawdę mówiąc, no ale co do elementarnego spalenia, to tworzy cień uświęconej ziemi, z której wystrzeliwują elektryczne, hmm, przez pewien czas elektryczne kolce. Możecie to zresztą zobaczyć na kanałach spoilujących na Lisengardzie. Link do Discorda Wizza, jak zawsze, w opisie filmu. Co do samego bursta. Jest to czar obszarowy o niewielkim polu, zadający względnie średnie obrażenia. Pole to można powiększyć przy pomocy pierwszej konstelacji oraz wydłużyć, mając mniej niż pięćdziesiąt procent życia. W skrócie, raczej u Shinobu chcecie mieć zazwyczaj mniej niż pięćdziesiąt procent życia, więc pod względem zamysłu jest taką trochę mini Hu Tao balansującą na krawędzi śmierci, ale mającą jednak skille typowo supportujące. Co do pasywek, to otrzymuje dwadzieścia procent więcej profitu z ekspedycji w Inazumie. Jeśli posiadamy mniej niż pięćdziesiąt procent życia, to dostajemy piętnaście procent premii do leczenia. No i przechodzimy do trzeciej pasywki, która no tutaj daje troszeczkę więcej możliwości Shinobu. Dostajemy premię do leczenia o wysokości siedemdziesięciu pięciu procent naszego Elemental Mastery i premię do obrażeń w wysokości dwudziestu pięciu procent Elementala. Więc jak widzicie, no właśnie, można ją budować na dwa sposoby. Pewnie da się wycisnąć z niej jakieś konkretne wartości leczenia. Zresztą zobaczymy w praktyce. Dobra. I jak widzicie, to jednak życie i elemental powinno iść w dużej mierze w parze. Ale wszystko zależy od tego, jak budujecie drużynę. I stawiam blessinga na to, że jednak życie wyjdzie o wiele lepiej.
風の神よ。
Ale tutaj jednak trzeba zadać sobie pytanie, czy dodawane życie w postaci damage'a się skaluje z innymi statystykami, bo damage pochodzący z Elemental Mastery raczej na pewno. Przejdźmy do konstelacji. Pierwsza, zwiększamy obszar bursta o pięćdziesiąt procent. Druga, zwiększamy czas działania skilla o trzy sekundy. I właściwie te pierwsze dwie są no, naprawdę w porządku. Przejdźmy sobie do czwartej. Kiedy podczas trwania skilla Shinobu uderzymy normalnym bądź tam charge'owanym atakiem przeciwnika, to przeciwnik dostaje takiego stacka i ten stack zadaje mu obrażenia o wartości do około dziesięć procent maksymalnego życia Shinobu. Może się to pojawiać co pięć sekund. I konstelacja szósta. Jeżeli życie naszej bohaterki spadnie poniżej dwudziestu pięciu procent lub otrzymamy śmiertelny cios, to Shinobu przeżyje, jakkolwiek to znaczy, i otrzyma sto pięćdziesiąt Elemental Mastery na piętnaście sekund. Efekt ten może aktywować się co minutę. Więc jak widzicie, no ma żyć, ma ledwo żyć. O, żeby było, <laughs> żeby wyciągać z nią, z niej pełen potencjał. Co do broni, to moi faworyci u niej to Jade Cutter, Mist Splitter, Skyward i Freedom. To tyle, jeśli chodzi o pięciogwiazdkowe miecze. A co do czterechgwiazdkowych, to tutaj, no powiem wam szczerze, całkiem nieźle się sprawdzi The Alley Flash, Black Cliff, Iron String, yy, Fester Desire. To jest eventowy mieczyk i uważam, że tutaj na pewno, yy, naprawdę będzie robił robotę. Sacrificial Sword, ale ogólnie będzie pasował dla niej właściwie każdy mieczyk, jaki posiadacie i nie macie co z nim zrobić, to myślę, że Kuki przygarnie cokolwiek. Co do artefaktów, no tutaj też mamy w dużej mierze wolną rękę. W kompozycji dwa na dwa możecie mieszać różne sety, między innymi na przykład Millelith, Wanderer, Thundering Fury, Noblesse, Szymnawę lub jeśli się chcecie skupić na leczeniu, to dwa na dwa Ocean z Maidenem. Cały set Vermilion Herafer również nie jest najgorszym wyborem. Osobiście, jeśli nic się nie zmieni, to odradzałbym raczej cały set Ocean, bo nie będzie z niego wielkiego pożytku, a przynajmniej obrażenia zadawane przez mydlaną bańkę będą mierne. Co do substatów w artefaktach, no to crit rate, crit damage, energy i elemental mastery, a staty główne, no tutaj według waszego uznania na klepce chcecie mieć procent życie, elemental, ewentualnie energy, na goblecie elektro lub elemental, a na koronce, no tutaj już macie no, dosłownie dowolność wyboru. Crit rate, crit damage, procentowe życie, czy chociażby elemental mastery, a pewnie niektórzy się skuszą na procent do leczenia.
Jak wam się podoba nowy healer? Bo jak dla mnie to z tym leczeniem to ma niewiele wspólnego, no ale to ja i moja opinia. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, no i cześć.